Niektórym pilotowanie jednego samolotu może sprawić ogromne problemy. A co zrobić, jeśli do wyboru jest aż 27 różnych maszyn? No i oczywiście nie takich. Jeśli jesteś usposobiony pokojowo, możesz zostać pilotem powietrznej cysterny. Jeśli zaś chcesz sprawdzić się za sterami radzieckiego myśliwca MiG-29, nic prostszego. Autorzy Birds of Prey, drapieżnych ptaków, dają ci taką możliwość. A zatem trzymajcie mocno ręce na przepustnicy i w górę. Uprzedzam jednak, gra wymaga wiedzy o uzbrojeniu i taktyce walki powietrznej. Przeciwnik jak zawsze zjawia się w najmniej spodziewanym momencie. Aha, i miałem ogromne problemy z opanowaniem klawiszy. Ciekawe, czy ci, co pisali tę grę, myśleli wyłącznie o absolwentach Dęblińskiej Szkoły Orląt.